Przede wszystkim gratuluję.
W imieniu swoim i Pameli również dziękujemy.
Jak już wspomniałem, chyba nie ma w Słupcy i w okolicy osób, które by nie widziały tego występu, czy to w telewizji, czy potem w internetowych przekazach. Proszę, jakie sygnały do was docierały po występie?
Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni. Nie oczekiwaliśmy takiego dużego odzewu. Wszystkie wiadomości, które do nas spływają przez te teraz 2 dni, wiadomości na Facebooku, polubienia i udostępnienia tego, co działo się właśnie w Maście, zaskoczyły nas. Miłe, pozytywne opinie. Nie spodziewaliśmy się tego, no i baliśmy się tego, bo mówię, to jest duże wyzwanie stanąć tam przed takimi jurorami i zaprezentować się. Wiadomo, że każdy z nas po części reprezentował swoje miasto i chcieliśmy wypaść jak najlepiej.
O tym, że wystąpicie w Must Be The Music, było słychać dopiero kilka dni przed emisją. Kiedy to było nagrywane i dlaczego tak długo w tajemnicy utrzymywaliście swój udział?
Po pierwsze, nasz udział w Must Be The Music wyglądał tak, że nie pojechaliśmy na precasting, tylko wysłaliśmy swój materiał drogą mailową. W tym roku jest taka nowa opcja, gdzie nie trzeba właśnie jechać, tylko można coś takiego zrobić. Dowiedzieliśmy się to o tym, że tam będziemy po jakimś czasie i tak naprawdę mieliśmy bardzo mało czasu, żeby cokolwiek zrobić. My już nie mieliśmy żadnej próby, nie mieliśmy żadnego spotkania, ponieważ ja pracuję, Pamela również pracuje u siebie w Gnieźnie i tak naprawdę na spontanie spakowaliśmy się i pojechaliśmy do Warszawy. Tam nagrywania odbywały się 9 grudnia. Po tym wszystkim stwierdziliśmy, że no nie będziemy, razem podjęliśmy taką decyzję, że nie będziemy o tym mówić, bo nie mieliśmy pewności, czy nas puszczą. Nigdy nie wiadomo, czy występ danej osoby, czy też zespołu będzie puszczony w telewizji, dlatego woleliśmy poczekać, nie rozsławiać tego, nie mówić o tym i czekać aż do tego dnia, kiedy właśnie się dowiedzieliśmy, że będziemy. Też <clears throat> nikt nam nic nie mówił, tak naprawdę dowiedzieliśmy się o tym, że będziemy z Facebooka.
Ale tego 9 grudnia już wiedzieliście, że macie 4 razy tak, że przechodzicie dalej, prawda?
Tak, 9 grudnia byliśmy tam już o 7 rano. Wcześniej spaliśmy w hotelu, stamtąd już busami zabrali nas do programu. Z samego rana już były wszystkie przygotowania, próby. My na scenę weszliśmy gdzieś około godziny 20, 20:30. Sporo emocji, dostaliśmy taki werdykt właśnie jurorów, jaki był pokazany w niedzielę. Wiedzieliśmy o tym, cieszyliśmy się i no w tym najbliższym gronie, czyli po prostu ja z Pamelą i najbliższa nasza rodzina, wiedzieliśmy o tym, ale dalej nie mówiliśmy, bo mówię cały czas, nie wiedzieliśmy dokładnie, czy akurat to wyświetlą. Jest tak bardzo dużo uczestników i tak wielu występujących, że nikt dokładnie nie wie, co reżyser będzie miał w głowie i czy to akurat będzie wyemitowane.
Zdradziłeś troszkę od kuchni, jak to wyglądało, że przyjechaliście wcześniej rano, wieczorem dopiero wystąpiliście. Troszkę więcej tej kuchni mógłbyś zdradzić?
No wyglądało to tak, no, przyjechaliśmy o godzinie 7 rano już do studia, tam się zarejestrowaliśmy ponownie, czyli wszystkie nasze dokładne informacje, wiadomości o nas, kim jesteśmy, co robimy, zdjęcia nasze, musieliśmy podać swoich fanów, którzy z nami przyjechali, czy i rodzina najbliższa. Tutaj akurat był ze mną kuzyn, z Pamelą była siostra. No i się wszystko zaczęło toczyć swoim tokiem już powolutku, ale na praktycznie bardzo, bardzo szybko to się działo tam w programie, ponieważ wszystkie wywiady po kolei, każdy musiał mieć jeden wywiad, drugi wywiad, jakieś zdjęcia na ściance, która tam była, swój materiał, taki klip reklamowy, który jest, potem wywiad do jednego radia, do drugiego radia, następnie były próby. W próbach też się czekało, każdy był w kolejce do prób, nikt nie wiedział dokładnie, o której te próby będą, próby były tylko do 11. Później po próbach były przygotowania, czyli styliści, wizażyści, fryzjerzy, obiad, przerwa i tak dalej. No i później już zaszliśmy do garderoby i tam już od godziny 15 do godziny tej 20 czekaliśmy i cały czas do końca nie wiedzieliśmy, kiedy będzie nasz występ i to było najgorsze, bo nikt dokładnie z występujących nie wie, kiedy jest jego czas i wejście na scenę, więc każdy praktycznie tak na szpilkach siedział i cały czas w stresie, w nerwach, bo to, co się działo tam i te nagrania, które się działy, my to wszystko słyszeliśmy, nie widzieliśmy tyle tego, ponieważ to wszystko jest tak ubrane, tak pozasłaniane, że tam jest publika, my jesteśmy pod spodem, praktycznie pod tym całym programem, tam są wszystkie garderoby, wszystkie biura i to całe zaplecze kuchenne. Czekaliśmy, aż wystąpimy, no i przyszła pani, powiedziała, no słuchajcie, za 15 minut startujecie. No wtedy poszliśmy za scenę, tam żebyśmy przygotowani, praktycznie nic się nie rusza ze swoich instrumentów, muzycy nic nie dotykają, tak samo tutaj było z pianinem, wszystko robią technicy, wspaniała firma, która realizuje to wszystko na najwyższym poziomie. No tutaj wielkie ukłony, bo naprawdę na co dzień też się tym zajmujemy, tylko na bardzo małą skalę pracujemy też z dźwiękiem, ale to, co tam się dzieje, to naprawdę to jest wielkie ukłony.
Te 15 minut przed występem, kiedy ta pani przyszła was już poinformować, że za chwilę wasza kolej, wtedy emocje opadły już, czy wtedy dopiero się sięgnęły zenitu?
To jest śmieszne, ale właśnie wtedy już nie mieliśmy siły, bo przez cały dzień czekania i przez cały dzień tej niepewności, jak to będzie, jak wypadniemy, uczestnicy, którzy występowali przed nami, którzy też również bardzo duży poziom, wyśmienici muzycy, którzy występowali tam, z występu na występ po prostu to wszystko wyglądało tak, że mówię, ojejku, Pamela, tak naprawdę co my tu robimy? No bo tak trzeba to przyznać, no bo ludzie tam świetnie grali, świetnie śpiewali i cały czas to się słucha tego i każdy myśli, o kurde, zaraz ja, zaraz ja, co powiedzą. Jeżeli występuje zespół, który naprawdę jest świetny, a dostaje 3 razy nieraz tak, to potem my myślimy, o kurde, to ciekawe, co będzie u nas. I w takiej niepewności jeszcze sami zapowiadający i prowadzący mówią, no słuchajcie, przyjechaliście tutaj, ale wiecie o tym, że możecie być wychwaleni, ale możecie też iść tak naprawdę na stratę, bo ponieważ dostawając 3 razy nie, no to już się z czymś wiąże. No przyjazd do takiego miasta, wiedząc o tym, że jest 3 razy nie, no to już nie ma tego, co jest teraz.
Pewnie wielokrotnie analizowaliście swój występ z nagrań. Coś byście zmienili, czy zrobiliście wszystko tak, jak sobie zaplanowaliście?
Jak to mówią, wiele rzeczy, które robi się spontanicznie, nieraz wychodzi lepiej niż te, które są przygotowane i spędzono ich bardzo dużo prób. Uważamy, że ten występ, który zrobiliśmy właśnie tam, jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, bo później próbowaliśmy już wielokrotnie ten numer grać czy też nagrywać i nie było już to, co było tam. Inne emocje, inna publika, to wszystko inaczej wyglądało i to człowiek, to skupienie i przeżywanie tego wszystkiego, co tam się dzieje, bo naprawdę my, będąc tutaj cały czas na miejscu i robiąc różne projekty, nigdy się nie spodziewaliśmy tego, jaki tam może być stres. My to oglądamy tutaj wszyscy przed telewizorami, widzimy, a fajnie, występują, są jurorzy, mówią swoje opinie, później biją wszyscy brawo, a tak naprawdę to są takie potężne emocje, jest taki wielki stres, że naprawdę trzeba to przeżyć, żeby później móc mówić o tym i dalej działać. No teraz już wiemy, jak to wygląda i jeśli się uda dojść do tego półfinału, to na pewno już to będzie inaczej i to już dla nas będzie, już mamy jakieś delikatne, malutkie doświadczenie w tym i będzie nam lżej.
Same dobre opinie zebraliście od jurorów podczas programu, to co my wszyscy widzieliśmy, a rozmawialiście z nimi również po programie. Coś więcej wam powiedzieli o waszej twórczości?
Powiem od kuchni, że z jurorami nie da się rozmawiać, ponieważ jurorzy mają wszystko przygotowane na najwyższej półce. Oni przyjeżdżają na samo nagranie, mają wszystko przygotowane, mają swoje garderoby, są doprowadzani do garderób i tam stamtąd od razu wędrują na swoje stanowiska, więc nie ma takiej możliwości nawet w przerwach, żeby się z nimi spotkać, a już nie mówiąc o tym, żeby rozmawiać.
Jak wygląda dalszy wasz udział w programie? Teraz jesteśmy na etapie głosowania, tak?
Teraz jesteśmy na etapie głosowania. Głosowanie, które jest tylko i wyłącznie w internecie, na Facebooku. Można głosować, no niestety tylko przez wysyłanie głosów komputerowo. Nie można tego robić przez SMS-y, ponieważ aplikacja jest tak stworzona, że trzeba to robić na komputerze. I ilość głosów, która będzie tutaj na naszym koncie, do końca też nie decyduje o tym, czy my będziemy w tym półfinale, czy nie, ponieważ
Właśnie od czego jest zależne to, czy zobaczymy was dalej?
no właśnie tutaj jest taka sytuacja, że po wszystkich już odcinkach, które zostaną wyemitowane, tych odcinkach castingowych, na razie zostaliśmy na szóstym, nie wiadomo ile jeszcze ich będzie, zostaje utworzony panel jurorski, na którym zostają wybierane te kapele, zespoły, duety, soliści, którzy wypadli jak najlepiej, mają również jak największą ilość głosów, ale też bardzo duże znaczenie tutaj i wielkie jakby całe duże zdanie na ten temat ma reżyser tego całego programu i to on tak naprawdę on docelowo będzie wybierał, kto wystąpi w półfinale.
Czyli na chwilę obecną nikt jeszcze nie może być pewny miejsca w kolejnym etapie, w tym półfinale.
Właśnie to w tym wszystkim tak jest, że ludzie, którzy zostali bardzo mocno nagrodzeni, mają 4 razy tak, mają mnóstwo swoich fanów, Są naprawdę już bardzo daleko zaszli przez ten program, gdzie to już jest już szósty odcinek. Oni dokładnie sami nie wiedzą, co będzie dalej. Oni mogą być najlepsi, a okaże się, że nie będą w półfinale, ponieważ wszyscy cały czas czekają i nie ma wiadomości, czy to mailowych, czy telefonicznych, że słuchajcie, przygotowujcie się, przygotowujcie swój materiał, jesteście w półfinale. My tego nie wiemy. I sami nawet muszę się przyznać tutaj, bo nie mamy żadnego utworu jeszcze utworzonego na tą okazję i nie wiemy jeszcze dokładnie, co to ma być. Mamy już mniej więcej jakieś plany, Pamela w tym tygodniu przyjeżdża, będziemy coś działać, ale jak to wszystko będzie, jaki pomysł na to i co dalej, no musimy się już za to zabrać, no bo sami nie wiemy, to jest wielka niewiadoma, dowiemy się praktycznie na sam koniec.
Kiedy mniej więcej właśnie się dowiecie o tym?
No właśnie nie wiemy jaka jest duża <clears throat> ilość odcinków. Może to być koniec maja, może być to początek czerwca. Wszyscy czekamy, każdy z uczestników nie dostał jeszcze żadnej informacji, żadnych wytycznych, tak jak było wcześniej, gdzie dostawaliśmy wytyczne, jak szybko mamy się stawić, na którą godzinę mamy być, jak mamy mniej więcej być ubrani, co mamy przygotować, jaki repertuar i jakie wiadomości. W tym momencie nie mamy nic. Czekamy cały czas i kiedy to dostaniemy, no to się okaże. Jak tylko będziemy coś wiedzieli, będziemy wiedzieli jakieś małe informacje do nas napłyną, odezwiemy się, damy na pewno znać. I na naszej stronie internetowej, na fanpage'u, który założyliśmy, te informacje będą zamieszczane praktycznie codziennie.
Jaką rolę odgrywa to głosowanie przez aplikację komputerową?
To są dwie opcje. Pierwsza opcja to jest taka, że na pewno pomaga uczestnikom w tym, aby dostali się dalej, ponieważ jest to duże zainteresowanie wokół danej osoby czy zespołu. Procentowo jest to pokazywane w internecie. A druga sprawa to na pewno te procenty przekładają się na pieniążki, które zespoły czy wykonawcy dostają. Czyli dany procent to jest jakaś kwota pieniędzy, która wpłynie na dany zespół bądź solistę, czy różnych występujących w tym programie.
Ale to trzeba przekroczyć jakiś próg określony, żeby cokolwiek w ogóle otrzymać, czy jest pula, która jest według procentów dzielona?
Z tego, co słyszałem, to jest na pięć najbardziej, na pięciu uczestników, czyli pięciu uczestników, którzy dostają największą ilość głosów, to między nimi jest ta pula dzielona procentowo.
Ale z całej edycji, czy z danego odcinka?
Nie, z danego odcinka. Dany odcinek jest głosowanie jest do czwartku, czyli od samego już wyemitowania programu aż do czwartku można głosować i już w piątek wiadomo, jaka pula została wydzielona, czyli jaka część procentowa została na dany zespół przyznana.
Must Be The Music swoją drogą, chociaż to no, chyba jedno z najciekawszych twoich doświadczeń, ale nie jedyne. Jakie masz plany na dalszą działalność muzyczną?
Nie chciałbym tutaj nic mówić na ten temat, ponieważ to wszystko tak się zmienia i wszystkie projekty, które robiliśmy, próby, które podejmowaliśmy, to też nie chcę tego przekreślać, ponieważ to, co tutaj robimy na miejscu na co dzień, to sprawia nam wielką radość i przyjemność, satysfakcję z tego, że takie coś możemy robić. Współpraca z ludźmi tutaj na miejscu, muzykami i wokalistami, wokalistkami na terenie naszego miasta, nie tylko i powiatu, z ludźmi, z którymi współpracowaliśmy z Gniezna.
No, to nas uszczęśliwia i dzięki temu wspólnie razem mamy razem kontakt, tworzymy i działamy. Wiadomo, że jeśli udałoby nam się w tym programie coś osiągnąć, to na pewno zaczniemy robić swoje numery, zaczniemy aranżować i pisać swoje kawałki po to, aby móc coś swojego wydać, ale na pewno nie odetniemy się od tego wszystkiego, co tutaj na miejscu mamy, bo mamy tutaj w zaplecze ogólnie na terenie powiatu słupeckiego, Słupcy i Gniezna, mamy, mówię, tak wspaniałych ludzi do współpracy, że będziemy razem z nimi chcieli cały czas współpracować, tworzyć i robić nowe projekty. I na tym na pewno nie poprzestaniemy, a to dzięki temu, że mogliśmy się tam dostać, to na pewno delikatnie też nam w tym pomoże.
Czyli możemy być spokojni, że z Słupcy nam nie uciekniesz.
Na pewno nie ucieknę i dla mnie, mówię, cały czas tworzenie tutaj z tymi ludźmi, z tymi dzieciakami, młodzieżą, również jak i zespołami. Teraz projekt orkiestrowy, który niebawem 24 będzie wystawiany w teatrze w Warszawie, gdzie naprawdę bardzo się cieszę, że też będę również mógł tam wystąpić. To pozwoli na to, że będziemy próbowali z tą orkiestrą stworzyć kolejny projekt, już projekt, który nie będzie tylko orkiestrowy, ale już z wokalami, też na jakiejś fajnej, dużej scenie, fajnie zaaranżowany, pod jakimś fajnym nazwą, jakimś fajnym hasłem, z patronatami właśnie w połączeniu z miastem, z Domem Kultury, tutaj na naszym terenie, żeby coś tutaj promować i żeby tutaj się działo razem wspólnie z naszymi ludźmi.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję.